Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą w koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe.
Z takiego powodu, że dzisiaj obchodzimy Dzień Bajki, więc nasza szkoła stała się szkołą bajkową. No a że szkoła bajkowa to Pan Kleks. Dlatego taki strój. Tak, bardzo lubiłem, szczególnie lubiłem taki moment, kiedy był Marsz Wilków. Bardzo mi się to podobało. Natomiast zauważyłem, że dzisiaj dzieciaki nie kojarzą aż tak dobrze tych starszych bajek, więc dlatego Pan Kleks, szkoła, Akademia, Piegi. Szkoła nie powinna się kojarzyć tylko i wyłącznie z nauką, ale powinna się też kojarzyć z dobrą zabawą. Do szkoły powinniśmy przychodzić z uśmiechem. A w szkole czasami dzieją się cuda. Możemy to zauważyć na przykładzie ucznia, który ma słabe oceny i nagle rozkwita. Więc szkoła też może być cudowna, może być bajkowa i taka nasza szkoła jest. Tak naprawdę ostatnimi czasy nie było zbyt dużo czasu na świętowanie. Tak naprawdę ostatnie czasy były smutne, były szare, były ponure. Natomiast musimy wrócić, starać się wrócić do normalności, dlatego ta bajka. Dlatego chcemy, żeby dzieciaki do nas przychodziły chętnie, żeby wiedziały, że każdy z nas, nawet dorosłych, ma w sobie troszeczkę dziecka, że potrafimy się świetnie bawić. I to było główne przesłanie.